Głupi flakonik perfum, który na przykład poszedł za 400 zł, ja za niego musiałem dać 200. Więc tak naprawdę 200 zł było tak jakby z mojej kieszeni, tak? I w tym momencie, kiedy te pieniądze trafiają na zbiórkę, to wiadomo, ktoś wywala od siebie 400 zł i płaci za te 400 zł, a ja dokładam tak jakby 200, no bo ja te 200 dałem za te perfumy, więc te pieniądze do mnie nie wracają, tak? Dostałem, to na razie nie, jeszcze nie licytujemy, na razie jeszcze nie. Ja tych flakoników jutro przywiozę troszkę. Dostanę troszkę flakoników jutro, ponieważ będę w Krakowie, a dostaję te perfumy od kogoś, kto prowadzi perfumerię, między innymi w Krakowie, gdzieś w Katowicach. I ta osoba chce mi podarować trochę tych perfum na koty, żebyśmy sobie policytowali. I dostanę tych kilka flakoników za darmo, więc mówię, no myślę, że od 200 zł, myślę, że od 200 zł, jak zaczniemy takie perfumy licytować. Ja wiem, że tam podobno będą też perfumy, które ta pani mówiła, że one też również nawet tam po 1500 zł za flakonik. Tak.